Zapraszam do komentowania filmów pod naszym filmem. Witam Państwa w Energy Gaz Polska. Jesteśmy właśnie po jeździe kalibracyjnej samochodem marki Opel Corsa. Pojemność silnika 1,4 litra, moc 90 koni. Samochód w miarę świeży, bo z 2017 roku. Klient zażyczył sobie instalację BRC Sequent 32, gdyż po prostu w poprzednim aucie też miał taką, bardzo dobrze mu się sprawowała, więc chciał po prostu taką samą, więc bez problemu mu ją założyliśmy. Samochód mały, miejski, także idealny, można powiedzieć, samochód do miasta. Wszędzie się wciśniemy, jak pojedziemy na centrum, na przykład do Warszawy, wciśniemy się prawdopodobnie wszędzie. Dla przykładu mogę powiedzieć, że samochód na benzynie spalał około 7 litrów benzyny. Po założeniu instalacji LPG samochód powinien spalać około 8-8,5 litra gazu, także oszczędności na każdym 1000 km wyniosą nas około 170 zł. Dla porównania koszt przejechania 1000 km na benzynie wynosił nas wcześniej 350 zł. Na LPG będzie nas już kosztowało to tylko 174, także oszczędzamy dużo. Zbiornik, jaki tutaj zamontowaliśmy, jest to zbiornik o pojemności niedużo, bo wnęka nam, znaczy można powiedzieć, że wnęka nam pozwala na wysoki zbiornik, bo wchodzi 630 na, można powiedzieć, 180, bo klient akurat sobie taki zażyczył, żeby po prostu nie unosił nam podłogi. Jest to zbiornik o pojemności 43 litrów, co daje nam netto około 34-36 litrów. Także zasięg, jaki uzyskamy na tym zbiorniku, jest to około 430 km. Wiadomo, że w trasie on się zwiększy, gdyż będziemy jechać ze stałą prędkością. Cena takiej instalacji wynosi u nas 3100 zł, a zwrot takiej instalacji nastąpi po przejechaniu 18 tysięcy km, także moim zdaniem całkiem szybko, jeżeli chodzi o tak mały silnik. Przełącznik został zainstalowany tuż obok schowka. Ja ze swojej strony dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych. Zapraszam również do subskrypcji naszego kanału na YouTube, śledzenia nas na Facebooku, gdyż udostępniamy tam moim zdaniem bardzo ciekawe informacje oraz promocje. Dziękuję i zapraszam do komentowania filmów pod naszym filmem.